Cześć, witam w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj chcę Wam pokazać, ile prądu zużywa telewizor pięćdziesięciocalowy Samsung. Jak jest wyłączony, zużywa czternaście trzynaście watów, co jest w sumie bardzo dużo. Gdy włączymy go, oczywiście podskoczyło nam trochę więcej watów, ale widzicie, jest włączony na normalnej, normalnym trybie i zużywa około pięćdziesiąt watów, co przy rocznym oglądaniu telewizora przez cztery godziny rocznie daje nam około pięćdziesiąt złotych, gdzie płacimy za ten prąd, który zużywamy. No, widać, jak przełączam kanał, to trochę spada, ale to według wyliczeń cztery godziny dziennie przez cały rok to pięćdziesiąt złotych. Jeśli filmik Ci się podobał, zostaw łapkę w górę oraz suba.